Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Mechatronik montuje i demontuje oraz użytkuje urządzenia i systemy mechatroniczne. W swojej pracy wykorzystuje wiedzę zarówno z obszarów związanych z mechaniką, ale także energoelektroniką, pneumatyką i robotyką. Elementy, urządzenia i systemy mechatroniczne można odnaleźć w wielu dziedzinach życia codziennego. Dlatego osoby wykształcone w tym zawodzie nie powinny mieć trudności ze znalezieniem pracy.
W studiu gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
W dzisiejszym programie przybliżymy Państwu zawód monter mechatronik. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Monter mechatronik montuje, uruchamia, użytkuje, konserwuje oraz naprawia urządzenia i systemy mechatroniczne, wykorzystując wiedzę związaną m.in. z mechaniką, energoelektroniką, pneumatyką i robotyką. Proszę spojrzeć na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie mechatronik powinien być przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji ELM 03: montaż, uruchamianie i konserwacja urządzeń i systemów mechatronicznych, montowania urządzeń i systemów mechatronicznych, wykonywania rozruchu urządzeń i systemów mechatronicznych, wykonywania konserwacji urządzeń i systemów mechatronicznych. Na co dzień montuje, naprawia i konserwuje maszyny, urządzenia i systemy mechatroniczne, wykonuje rutynowe czynności zgodnie z instrukcją technologiczną, pracuje w zależności od sprawowanej funkcji i stanowiska w pomieszczeniach biurowych, laboratoryjnych, laboratoriach lub na hali produkcyjnej. Jego praca może mieć charakter indywidualny, głównie przy wytwarzaniu produktów, lub zespołowy, np. przy instalowaniu systemów.
Zanim poproszę Panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto?
Mechatronik. Ciekawe, czy Transformersa by zrobili. Takiego, co się zmienia z samochodu w robota i broni ludzi przed kosmitami. Zapytam.
Nie no, żartuję.
Halo Marto, jesteśmy na wizji.
Halo, halo, słyszę. Dzień dobry Państwu. Świat się zmienia dookoła nas. W coraz większej ilości prac wyręczają nas maszyny i urządzenia. I właśnie z osobą, która wprawia w ruch takie urządzenia, będziemy dzisiaj rozmawiać.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pan ten zawód.
Wykonuję ten zawód dlatego, że daje możliwość tworzenia, budowania i używania różnych urządzeń, a to mnie bardzo interesuje. Chociaż nie od początku tak było. Pochodzę z rodziny, w której praca oznaczała ciężką fizyczną charówkę. Mój ojciec i bracia pracowali fizycznie i tylko taką pracę uznawali za cenną. Ale ja nie czułem się w tym dobrze. W gimnazjum mój najlepszy kumpel interesował się mechatroniką i to on zaraził mnie tym tematem. Pomagałem mu konstruować różne urządzenia i tak nas to wciągnęło, że wybraliśmy się do szkoły zawodowej kształcącej właśnie w tym kierunku. W szkole poświęcałem dużo czasu, żeby jak najwięcej z nauki wynieść. No i to się opłaciło. Dostałem bardzo dobrą pracę i już myślę o dalszym kształceniu. Marzę, żeby skończyć robotykę.
Dziękuję.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam Pan słyszy, mój kolega w studio ma do Pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Przy tej pracy trzeba być przede wszystkim spostrzegawczym i mieć dobrą pamięć, żeby urządzenia, które tworzymy, działały prawidłowo. Ważna jest dokładność, cierpliwość. Pracujemy na nowoczesnym sprzęcie, więc znajomość obsługi komputera jest niezbędna, ale też języki obce warto znać. Oczywiście umiejętności techniczne i posługiwanie się różnymi narzędziami pomagają wykonywać tę pracę. Warto się interesować różnymi technologiami elektrycznymi, pneumatycznymi, hydraulicznymi, mechatronicznymi, no, żeby wiedzieć, jak to działa. No i współpraca z innymi ludźmi, nawiązywanie kontaktów, no, też są bardzo ważne.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje mechatronik, obsługuje i naprawia urządzenia znajdujące zastosowanie w przemyśle lotniczym, elektronicznym, medycznym, w zabawkach, sprzęcie AGD, przygotowuje i montuje elementy i podzespoły różnych urządzeń, podłącza urządzenia mechatroniczne do układów zasilania, obsługuje interfejs użytkownika służący komunikowaniu się urządzenia z operatorem, odpowiada za oprogramowanie komputerowe urządzenia, montuje elementy układów pneumatycznych i hydraulicznych, przeprowadza konserwację urządzeń mechatronicznych, wykonuje zadania z zakresu obróbki skrawaniem, mechatroniki samochodowej, wykonuje prace związane z elektromechaniką, technologią cyfrową, pneumatyką, robotyką, ocenia jakość wykonywanych prac.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Do podstawowych przeciwwskazań należą znaczne upośledzenie sprawności rąk, znaczne wady wzroku, padaczka, choroby skórne.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie?
Tutaj posłużę się przygotowanym materiałem. Proszę spojrzeć.
Według prognoz prowadzonych przez liczne instytucje z zakresu analizy rynku pracy, mechatronik należy do tzw. zawodów przyszłości. Elementy, urządzenia i systemy mechatroniczne można odnaleźć w wielu dziedzinach życia codziennego, np. telefony komórkowe, automaty do napojów, roboty. Zatem perspektywy pracy w zawodzie są naprawdę szerokie.
Na zakończenie chciałabym dodać. Przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Zachęcam do oglądania naszych odcinków. Z pewnością dowiecie się Państwo wszystkiego o interesującym Państwa zawodzie. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie mechatronik, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki ELM 03. Praca w zawodzie mechatronik. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy ELM 03 lub 2 lata nauki w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji ELM 03 egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie mechatronik. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu mechatronik. Potwierdzenie kwalifikacji ELM 06. Eksploatacja i programowanie urządzeń i systemów mechatronicznych egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik mechatronik.